Hej, z tej strony Rost, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w tym specjalnym, walentynkowym odcinku. Tak jest, jest to walentynkowy odcinek, a z tej oto okazji gramy w taki specjalny tryb pod nazwą Walentynka. I o co chodzi? Śpieszę wam z wyjaśnieniem. Mianowicie, mamy dwie drużyny. Pierwsza drużyna na samej górze, będą to chłopaki, będą to zadymiarze. Na dole drużyna dziewczyn, będą to zadymiarki. I zasady wyglądają tak, że chłopcy, chłopacy walczą ze sobą, dziewczyny, dziewczynki walczą również same ze sobą. Także pod koniec gry zostanie para. Jeden chłopak, jedna dziewczyna i to będzie właśnie nasza walentynka. A jakie to będą shipy, jakie to będą pary, zobaczymy pod koniec gry, bo będzie to totalnie randomowo. Dawajcie wszyscy oczywiście teraz gotowość mojej drużynie i drużynie na dole, ale będzie to totalnie randomowo, bo nie wiadomo, jaki chłopak przeżyje i jaka dziewczyna przeżyje, więc shipy mogą być naprawdę dziwne. <laughs> A czasami może się zdarzyć, że no, zabije się na przykład dwóch chłopaków w tym samym czasie i będzie ship z dwóch dziewczyn, coś tego typu, więc będzie ciekawie, będzie ciekawie. Dawajcie gotowość, Robcio, Dragon. Oczywiście odcinek jest nagrywany z widzami Discorda, więc jak chcecie zagrać sobie w takim odcinku, wystąpić w takim odcinku, to zapraszam na Discorda, linka macie tam na dole w opisie, wpadajcie i czekajcie, aż dam info, że będzie odcinek nagrywany. Robcio, daj gotowość jeszcze i... Miłer, miauer, nie wiem, jak ten nick powiedzieć, za trudny, za trudny. Robcio, pamiętaj, drużyna chłopaków u góry. U góry jest drużyna chłopaków. Dobra, lecimy. Lecimy, przypominam, płeć walczy ze swoją płcią, czyli chłopak z chłopakiem, dziewczyna z dziewczyną walczy. Dobra, ja tutaj sobie zbieram boksika na starcik, bo ja tutaj, wiecie, ja czuję, że ta postać będzie shipowana, bo ta postać musi być shipowana, no wiecie, orzełek. <laughs> Gram sobie orzełeczkiem, co nie? Tutaj widzę dziewczynkę i tutaj też widzę dziewczynkę, więc ich tutaj nie biję oczywiście. A ja tutaj taktycznie zagrałem, zobaczcie, zobaczcie, taki star powerek <laughs> i taka mapka, także taktycznie trochę tu zagrane jest. Nie widzę żadnego chłopaka, więc jest git, jest git. Wow, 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 tu są dwie dziewczyny, tu są dwie dziewczyny i się biją, ale tu widzę dwa power cube'y, więc jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, mam 5 powerków. Nie widzę żadnego chłopaka, co znaczy, że mam czas na zbieranie. Tu jest dziewczyna, więc proszę nie strzelać mnie. Halo, halo, no halo, dziewczyna mnie zabiła, co to ma być? Brasiak, co ty zrobiłeś? Brasiak, no czemu mnie zabiłeś? Ale dobra, trudno, trudno, niech będzie już. Dobra, tutaj mamy dwie dziewczyny, walczą. Mamy dwie dziewczyny i tu mamy też dwie dziewczyny i tam też jest dziewczyna. Gdzie są chłopacy na tej mapie? Gdzie są chłopacy na tej mapie? Nikogo nie widzę. Chociaż Fryderyk chyba tam powinien być. Ale zobaczymy, zobaczymy. Dobra, Michio tam pada, ale przeżył, jednak przeżył to Michio. Tutaj Shelly sobie kampi w krzaczku. A tutaj sobie... Dobra, ja ogólnie oglądam teraz Shelly jak coś. Jest kamera na Shelly. I tutaj widziałem chyba chłopaka. Tak, tu jest chłopak.
Tu jest chłopak i tu jest dziewczyna. I została jeszcze jedna dziewczyna, także dziewczyny walczą przeciwko sobie. Oj, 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 Brasiak ma chyba laga, także chyba Jessie tu wygra. Chyba wygra, ale nie wiadomo. Nic nie jest wiadomo, bo jeszcze może ożyć. I wygrała. Także Jessie X El Primo. <laughs> Ale wyszło ciekawie. Także proszę was o wejście do burzy pokojowe. Pokojowe wejście do burzy i kończymy giereczkę. Pokojowe wejście do burzy i kończymy giereczkę. Ale śmiesznie, śmiesznie wyszło, że <laughs> El Primo X Jessie. Takiego połączenia się nie spodziewałem. Cóż, zmieniałem mapę na taką bardziej widoczną, żebyście się przypadkiem w krzakach tych dużych nie zabijali, tak jak to było teraz. I teraz dajemy, że u góry będą dziewczyny. U góry dziewczyny, górna warstwa może sobie zagrać dziewczynami. Ja zagram sobie... A, zagrajmy sobie tą postacią. Także u góry dziewczyny, na dole chłopaki. Nawet wam tu... Dobrze, lecimy. Góra dziewczyny, dół chłopaki, dajecie ready. No i oczywiście zasady tak jak wtedy. Dziewczyny walczą z dziewczynami, chłopcy z chłopcami, chłopaki z chłopakami. Tylko proszę, proszę was bardzo, nie zabijać płci przeciwnej, tylko swoją, także <laughs> żeby nie było tak jak w tej giereczce, bo to było trochę, no, trochę niedobre. Miauer, miał, będę do ciebie mówił miał. Miał, dawaj gotowość. <laughs> Bo za ciężki nick, ale tak z miał <laughs> mi trochę się kojarzy, więc niech będzie. Dobrze, czy tu jest dziewczyna? Jest dziewczyna. Dobrze, jest dziewczyna, dostała trochę. Dobra. Dobra. Tu jest chłopak. Witam chłopaka, witam pana <laughs> Poco. Mam dziewczyny, tu mam dwie dziewczyny, o nie, tu mam dwie dziewczyny, więc będzie ciężka sytuacja. Ona będzie miała zaraz ulta. Jak nic, już ma ultę zaraz prawie. No i jest ulcik, jest ulcik. Shelly ma ulta, także ja nie będę się na tą Shelly za bardzo pchał. Tu jest Leonik. No nie. O nie. Ajajaj, nie pykło. Ale przeżyła Bibi. Aha, Bibi zginęła, więc w sumie zostało tak jak było. <laughs> Czyli Bibi mamy tutaj, kandydatkę do pary z Leonem albo Poco. Nie. Brasiak, co ty robisz? Nie tą parę zabiłeś znowu. Brasiak, będę cię musiał wywalić, jak będziesz zabijał cały czas złe pary. Ty zabijasz dziewczyny, jak grasz dziewczyną, Brasiak. Także jak zabijesz jeszcze jednego chłopaka, to kikam cię normalnie. Nie no, strzelasz do chłopaka, Brasiak cię będę musiał wywalić, na serio. Załatwcie tutaj tego Brasiaka, bo on strzela do wszystkich po prostu. Więc załatwcie go, bo strzela do wszystkich, żeby nie było. Wow, załatwcie go, bo on tu pozałatwia. Dobrze, udało się. Dobra. Uhuhu. Byk się poświęcił, ale tutaj dwóch chłopaków. Ej, <laughs> dobra, koniec rundy. Ship, Leon X Brock.
Tego się nie spodziewał nikt, totalnie. Wyszło przez tego brasiaka, no bo on tutaj strzelał do przeciwników, więc no niestety muszę go tutaj kiknąć, ale za to zagra sobie Bambamik, także robimy teraz u góry chłopaków, ale Ship Leon X Brock, <laughs> tego się nikt nie spodziewał, bo trzeba było załatwić tego brasiaka i przez to wyszedł taki właśnie dziwny ship. Dobrze, u góry chłopaki, ja jeszcze raz spróbuję, może się uda, może teraz się uda. U góry chłopaki, na dole dziewczyny. Dół dziewczyny. Mrocznych map nie będziemy grali. Nie będziemy grali mrocznych map. Dobrze, u góry dziewczyny, chłopaki. Góra chłopaki, góra chłopaki, góra chłopaki, dół dziewczyny. Lecimy. Ciekawe jaki będzie teraz shipik. Dwa shipy mamy za nami. Mamy El Primo X Jesse oraz <laughs> Brock X Leon. <laughs> Tego się X spodziewał. Dobrze, Dragonik, dawaj gotowość. Przypominam, góra chłopcy, dół dziewczynki. I lecimy kolejną giereczkę. Ciekawe jaki będzie teraz shipek. Mam nadzieję, że będzie normalny shipek chłopak z dziewczynką. Ale zobaczymy, zobaczymy. Mieliśmy dwóch chłopaków shipa. Nie mieliśmy jeszcze shipa z dwóch dziewczyn. Może się taki trafi, zobaczymy. Tutaj widzę Fryderyka. Robcio, no nieładnie Robcio, zabiłeś dziewczynkę niechcący. Ale uważajcie, uważajcie, bo tutaj niestety czasami się zdarzy, że jakaś płeć zabije niewłaściwą. Ale pamiętajcie, pamiętajcie, bo może ktoś zapomniał. Dziewczyny biją tylko dziewczyny, a chłopacy biją tylko chłopaków. Żeby nie było, ta sama płeć bije się z sobą. Tutaj widzę, no widzę chłopaka, widzę nawet dwóch. Dobra. Tutaj walka bo, walka bo. Walka bo, a tutaj czy mamy u góry jakiegoś przeciwnika? Tutaj mamy na pewno Robcio! O nie, Robcio, o nie, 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 nie! No nie, 700 HP mu zostało. Dragon, dajesz 8-bit, 8-bit, dawaj, shipa z 8-bitem, tego jeszcze nikt nie widział. <laughs> Dobra. Tej Robcio, nie strzelaj! Halo Robcio, co ty robisz? Nie możesz zabijać dziewczyn, Robcio. Robcio, halo. Kolejna osoba tutaj oszukuje. Co jest z tymi widzami na tym odcinku? Cały czas oszukuje ktoś. Ładnie, nieładnie, nieładnie. I znowu będzie pewnie przez to ship jakiś z chłopakami. <laughs> Jakiś ship pewnie znowu się z chłopakami przez to odwali, ale zobaczymy. Zobaczymy, bo tu widzę... Nie, jest dwóch chłopaków, jest jedna dziewczyna, także nie będzie jednak z dziewczyn. Robcio, ty nie możesz bić dziewczyn, gdzie ty biegniesz, Robcio? No nieładnie, nieładnie, Robcio, nieładnie, Robcio. Ty Fryderyka musisz bić, ty Fryderyka musisz bić. A gdzie jest w ogóle jeszcze trzecia osoba? O, Fryderyk go załatwi, czyżby? Nie, nie dał rady, 1000 HP mu zostało. Także zostały jeszcze trzy osoby. Ciekawe, gdzie skrywa się ta jedna, bo tam była Bibi, tu mamy oczywiście Robcia, czyli Broka. I tu jest Zaina, czyli dwie dziewczyny walczą ze sobą. Czyli ty, Robcio, nie strzelasz się. Ty, Robcio, się nie strzelasz, czy już wygrałeś? No, Robcio. Robcio, nieładnie, nieładnie tak strzelać. Nie no, Robcio, ciebie też trzeba kiknąć niestety. Niestety takie oszukiwanko, nieładne, nieładne tutaj jest na tym odcinku. I tutaj gdzieś jest Bibi, właśnie, Bibi tutaj jest. I Bibi się bije z tym Robcio.
Nie no, Robcio do was strzela, więc jak chcecie, możecie zawalczyć sobie z Robcio. Jak chcecie, możecie zawalczyć z Robcio. Teraz nie ma problemu, teraz nie ma problemu. Jak do was strzela, no to w sumie <laughs> nie chcę być z wami. <laughs> No w sumie wy też oczywiście strzelacie. Dobra, zobaczymy, kto to wygra, zobaczymy, kto wygra to starcie. Niech się biją, zobaczymy, co z tego wyniknie. Ale coś czuję, że to będzie... Ha! Misnęli się! Nie ma żadnego shipu. Oj, oj, oj. Robcio zostaje singlem w te walentynki. No niestety Broczek. Broczek niestety nie pykło, ale oczywiście osobę zmieniam, także Oli Master witam serdecznie, ponieważ tamta oszukiwała, więc jak ktoś oszukuje, to po prostu będę wywalał z giereczki, żeby nie było. Także u góry teraz dziewczyny. Górna warstwa gra dziewczynami, a dolna niech zagra sobie teraz oczywiście
Rosa's my name, Botany's my game.
dolna chłopakami, dolna chłopakami. Dajemy gotowo, nie, czekajcie, zmienię mapę jeszcze. Dobrze, dajemy gotowość. Proszę wszystkich o danie gotowości. Przypominam, u góry dziewczyny, na dole chłopcy. I lecimy, <laughs> lecimy tą giereczkę. Zobaczymy, jaka będzie walentynka. Bo ta ostatnia, no, mieliśmy singla, mieliśmy przypadek singla, także wyszło śmiesznie, singielek się trafił. Także proszę o gotowość, Bam Bam. Ty jesteś jak coś chłopakiem. Bam Bam, jesteś chłopakiem, dawajcie gotowość. A Fryderyk, ty jesteś dziewczyną. I zobaczymy, jak pyknie, bo to już ostatnia giereczka. Zobaczymy, jaki będzie nasz czwarty, ostatni ship. No, czy to jest czwarty ship? Można powiedzieć w sumie, że trzeci, no bo <laughs> jeden z shipek to wyszedł singiel, więc ciekawie było z tym, bo się w tym samym momencie załatwili. Dobra, to są chłopcy, więc ja tutaj chłopaków nie muszę bić. To jest spoko sytuacja, dla mnie bynajmniej, dobra. Razajna sobie zbierz tego powerka, sobie zbiorę tego. I dogadani. I dogadani. Tutaj widzę, że pan P to jest chłopak, pamiętaj, jak coś Mister P to jest chłopakiem. Wow, wow, wow. Dobrze. Dziewczyna, dobra, widzę dziewczynę.
You're having a laugh.
Wow, wow, dobra, przeżyłem to, przeżyłem. W tych krzakach były dymy, w tych krzakach były totalne dymy. Nie widzę tu żadnego chłopaka teraz. To jest problem mój jedyny. Znaczy chłopaka, dziewczynę, z którą mógłbym zawalczyć. Jest! Jest, Nita! Oj, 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 Nita, jest załatwiona. Jest załatwiona Nita, a tam Penka i Jessie! Oj, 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 ale tych dziewczyn się nagle odnalazło sporo. Teraz się sporo dziewczyn odnalazło. Dobra, próbujemy Jessikę. Próbujemy Jessie zrobić. Jessie, bo już Jessie miała shipa, więc nie dajemy jej drugiego. Nie będzie miała dwóch. <laughs> A to w sumie też byłoby ciekawie, jakby ktoś miał dwie pary. O nie. Najgorzej. Najgorzej! Najgorzej! Dostałem dwa razy od działka Penny. Najgorzej. Najgorsza sytuacja. Trzmielu! Trzmiel! Dobra, trzmiel zginie. Od burzy. Od burzy ginie. Ha! Od burzy zginął.
For the win.
Dobra, robimy penkę, robimy penkę, robimy tutaj penkę. Dragonik. O, jest penka zrobiona. Dobra. I teraz Jessie zrobić. Teraz zrobić Jessie. Zrobić Jessie i misja wykonana. To będzie chyba ostatnia dziewczyna. Come on! Come on! Dosięgniesz! Dosięgniesz! Jest! Porobiłem chyba wszystkie dziewczyny. Także Rosa X. Zobaczymy. Zobaczymy, czy jeszcze jest tu jakaś dziewczyna. Ja przejrzę się po tych krzakach. Widzę tu chłopaków jak na razie w samych krzakach. Czyżby tu też był chłopak? Tak jest! To zostało trzech chłopaków, no to walczcie. Walczcie o Rosę. Ciekawe, kto będzie z Rosą. Poco, El Primo czy 8-Bit? <gasps> Jakie shipy pokręcone tutaj mamy. <laughs> Z 8-Bitem Rosa, no z 8-Bitem nie będzie. Czyżby El Primo miał dwa shipy z Jeszką i z Rosą? No, w sumie Rosa i El Primo w sumie tak trochę do siebie pasują. Tak troszkę, ale nie wiadomo, jeszcze jest tutaj zawsze Poco. Zawsze jest Poco. No i Poco tutaj. Poco próbuje, Poco próbuje, ale nie dał rady, także Rosa X El Primo. <laughs> Taki ostatni shipek na ten materiał się pojawił. A w tym filmie to było na tyle, mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Jak jesteście nowi, to strzelajcie suba, ponieważ ponad 70% z was, może nawet i 80%, nie zostawiło tego suba, więc to jest całkiem sporo, więc jak jesteście tutaj nowi lub oglądacie bez konta albo z kontem, no to klikajcie w ten czerwony guzik, aby stał się szary. Tak jest, ma się stać szary, a w tym filmie to było na tyle. Teraz pokazuję czat, można pozdrowić odcinek, pozdrawiajcie sobie odcinek. A ja się już z wami finalnie żegnam. Wpadajcie na kolejne poprzednie odcinki z kanału Rost Games oraz z kanału Rost, który jest tutaj na dole. Wpadajcie sobie. A ja już się z wami żegnam po raz enty. Trzymajcie się. Hej!